Hej, cześć, witajcie z tej strony Guzek dwa dwa. Zapraszam was w ogóle na mojego nowego Discorda z, z widzów, żebyście wbili i byli dobrze porozumiewani ze mną. Tutaj jest gadanie, szukanie do gry, czat, śmieszki, informacje, żegnania, przywitania, weryfikacja, więc zapraszam was serdecznie na mój nowy powstały Discord, a wy wracajcie do oglądania. Siema. Proszę was za kolejny odcinek z gry Roblox. Dzisiaj jesteśmy na farmie again, więc no. W poprzednim odcinku zdobyliśmy ryż. Tak? W poprzednim czy w przedostatnim odcinku dostaliśmy ryż, dzięki czemu y, mogliśmy sobie zrobić coś takiego. Aktualnie teraz musimy go zasadzić, bo mamy teraz dwie T, więc musimy je zasadzić, więc let's go. To jakiś kolega mi trochę przeszkadza, w życiu, zaraz go na blacklistę dam, jeżeli się nie ogarnie. Więc dobra, lecimy. Pyk. Myk. Pyk. Pyk. Dajmy timelapsa aż do końca tego pola. Zrobię to pole w końcu. Dobra, jesteśmy z powrotem. W ogóle zapomniałem wam wspomnieć, że jesteśmy na serwerze publicznym. Eee... Chłopak chyba coś powaliło. Daft. Taki jeden bloczek by ile dla mnie kosztował. O, chłop ma owce. Tylko trochę chyba mi się nie żyje za dobrze.
Co tam ma? A patrz, tak jak kiedyś miałem. W dawnym czasie. To trochę śmierdzi. Trochę widzę, że nie dba o zwierzaki. Zaraz mu wszystkie pozdychają. Przepraszam, poumierają oczywiście. Tylko co jest, jaką ma... What the fuck? Co ma za maszynerię tutaj wszędzie? Co to jest? To jest pana Dafta dwa tysiące dwa tysiące trzysta dwa. Powalone. Poszukajmy jakieś inne farmy, zobaczmy, jak ludzie inni mają farmy. Bo tam już patrzałem, tu już patrzyłem dzisiaj dwie osoby. Została ostatnia jakieś, która ma gdzieś tu farmę. Pytanie gdzie? Bo nie widzę gdzie za bardzo. O, jest i właściciel tam przyjechał chyba. To jedzie właściciel. Jak właściciel wygląda? Jako, jaka gruba beczka jakby. To coś jest Daft Plota? Co jest? No to na wielki plot. Jak na razie widzę, ani Robuxa nie wydał. Ani Robuxa. Jak patrzę, to ani Robuxa wydał. Chłop powalony. Ora łapę. <laughs> Wyjmuj. Ja łapę, ja łapać. O, przepraszam was w ogóle za dźwięki w tle, bo piła mechaniczna oczywiście działa i może to, może to słychać. Więc no. Dobra. Zaraz, za, zaraz wracamy, aż zostanie, zostanie urośnięty nam ryż. Więc let's go. W ogóle subujcie kanał. Wraz z dzwoneczkiem, żeby niczego nie, nie zgubić, ani żeby wszystko nie stracić. Więc do zobaczenia, cześć i widzimy się za chwilę.
A few moments later.
Eee, teraz tak właśnie zobaczyłem, że podciąganko się normalnie. <laughs> Hop, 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 hop.
Dobra, wracamy do wytnięcia, do cięcia i zaraz wracamy.
Two hours later.
Więc jedno już nam urosło, zaraz nam urośnie i drugie, więc możemy już kosić, więc lecimy. Kosimy kolejny ryż. Trochę oczywiście krzywo, ale jak to ja. Dobra, trzeba skosić to wszystko. A już mam fulla. To chyba z dwa miejsca chyba przekosiłem przypadkiem. <laughs> Na jednym polu chyba widzę nawet tutaj, w tym miejscu. Dobra. Ryż jest czerwony jeszcze. O Jezus. Troszeczkę słabo, że ryż jest czerwony, ja bo ja teraz będę go chciał sprzedać. Ale mi nie odda. Chłopaczyna nie odda. Dobra, zobaczmy, jakie dokładnie tam ceny są. czterdzieści dziewięć czy mniej? I uwaga, zobaczmy. czterdzieści pięć aż. Wow. Ile to będzie? Jezus Maria, nawet nie wiem, czy mi się opłaca na to robić.
Nie, chyba zmienię zaraz. Zaraz zmieniamy serwer, więc zaraz się zobaczymy. Zmienimy serwer i zobaczymy, czy ryż będzie zielony. Więc za chwilę się widzimy.
Three weeks later.
Dobra, jesteśmy. Więc możemy jechać. Zobaczmy teraz, jakie są tam cenki. Chyba zielony. Albo szary. Więc lecimy szybko. Jak widzę, to są jakieś kozaki. Proszę, żeby był zielony. Albo pięknie, aby był rainbow. I jest szary. Nawet nie zielonkawy. No nie. Jezus Maria, szary jest. A ile, sprze- za ile sprzedam? Trochę słabo. Nie będzie lepszej ceny. Dobra, już niech będzie mu. Trzy koła i będę miał ponad pięć. Księciuniu, poratujesz pan krową? O Jezu, ciężko będzie, ciężko będzie. Dobra. Wracamy. Sprzedać. Więc no, bo trochę trzeba sobie... Dobra. Ajajaj. Tyle mogę rzec. No jak to źle. No. Pyk. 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 Dobra, wysypmy wszystko, cały ryż i lećmy do...
Tutaj. I lećmy to strzelać. W sumie byłoby wyżej tędy. By mnie było stać na tą przyczepę, ale... Co mi to da, jak będę znowu jechał tego? No i co mi to dało teraz? Co jest pytanie? Mam pięć koła. Nie ma nic za pięć koła. Prawda? Za osiem koła jest dopiero bambus. Kup to. Cztery koła. I kup to. Nie wierzę! Idealnie zielony jest ryż. Nie, no ja się postrzelę. Za, pa, za sześćdziesiąt bym go sprzedał. No nie wierzę. Co gówno. Niefajne. Pola. Ile takie pole? Fuck, brakło mi. Połowa takiego pola. To kupujemy. Kolejną połówkę. A my dajmy timelapsa, aż to wszystko ogarnę.
Dobra, kosimy sobie zaraz kukurydzę. Więc to jest dosyć duże pole, jak widzicie. A to jeszcze w międzyczasie rośnie, jak widać. Bo wszystkiego skosić nie mogę. Ale większość już skosiłem, więc jest git. Już chyba wszystko urosło. Tak, już wszystko jest. Wyjąć rurę. Wysyp wszystko, więc się przemalowałem nam garaż. Wygląda już tak. Sobie ładniej i wygl- dla mnie wygląda już. Wsypałem też te nasiona do siewnika od razu kukurydzy, żeby mi nie przeszkadzały właśnie tutaj. Jakby to sprzedawał, więc no, więc lecimy teraz sprzedać tą kukurydzę. Jak wrócimy, pewnie już będzie to już gotowe, więc będziemy można to już sprzedać też. I w ogóle jaka jest kukurydza zieloniutka, piękniutka, więc można to szybko sprzedać. I jest proficik niezły. Ile profitu?
Panie kapitanie, proszę powiedzieć, pięćset. I albo to kupimy, żeby było tutaj już kolejne takie same pole obok, albo będziemy zbierać już. Ja chyba raczej już kupię drugie pole obok kolejne, żeby było już na cztery. I byłoby idealnie, ładnie. Ładnie równo by było. Więc no, pyk. Yy, pyk. Trochę krótsze. Trochę to budowanie tych, tych, no, yy, pól jest trochę dziwne. Pyk. No i ładnie. Kolejne pole postawione. Więc już, już kilka pól jest. I zostało nam już tylko do zrobienia ryż i będzie git. Ale to już będzie w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć, no i nara. Siema.